Cześć, tu MFX, RetroGralnia. W ubiegłym miesiącu odwiedziliśmy z kamerą wystawę poświęconą demoscenie, zorganizowaną przez Wrocławskie Centrum Kultury Agora. Zapraszamy na krótki materiał z tego wydarzenia.
Demoscena jest dla mnie wielkim fenomenem kulturowym, który w Polsce szczególnie nie został jeszcze zbadany, opisany i opracowany, a na to zasługuje. Dlatego też postanowiliśmy ten eksperyment zrobić, tak? Pokazać tą demoscenę, pokazać te dema w otoczeniu oczywiście komputerów. Demoscena przede wszystkim jest zjawiskiem, można tak to nazwać, bardzo globalnym zjawiskiem, ogólnoświatowym, który łączył zapaleńców, którzy nagle stwierdzili, że będą przekraczać niemożliwe, tak? A więc niemożliwe bariery na pierwszych komputerach domowych. Ogólnie demo jest kompozycją, która składa się z walorów graficznych, z walorów muzycznych, jak i też przede wszystkim koderskich. Głównie chodzi o wirtuozerię i pokazanie tego, że te maszyny, czyli tak, między innymi Spectrum, czy Commodore, czy Amiga, czy cała rzesza innych komputerów, może tworzyć jeszcze bardziej zaawansowane struktury niż te, które została przygotowana, tak? I co jest fajne, żyje do dzisiaj. Ja jako historyk sztuki, tak, zainteresowałam się demosceną pod względem takim, czy jest to sztuka, czy technologia. Doszłam do wniosku, że przede wszystkim jest to wirtuozeria, jest to coś pomiędzy. Jest to właśnie demoscena jako twór indywidualny, autonomiczny, który głównie polega na tym, żeby wyciskać z tych maszyn tyle, ile się da. Jestem pewna, że żaden producent, tak, nie wiedział, nie zdawał sobie sprawy, że można robić takie efekty. Na wystawie możemy zobaczyć dema, intra, kraktra, różne rodzaje realizacji, które były pokazywane w ramach demoscenowych imprez. I oczywiście demoscena została osadzona w kontekście czasów, w których powstawała, a więc w kontekście pierwszych komputerów, magazynów i różnych innych gadżetów, które demoscenowcy polscy mieli.
Możemy zobaczyć film na temat demosceny, który został wyprodukowany na Węgrzech, jak i też obrazy Mariusza Wildemanna, które troszeczkę nawiązują do pixel artu, ale też do gier komputerowych. Jest też część interaktywna oczywiście. Uznaliśmy, że fajnie będzie, jeżeli te wszystkie komputery będą uaktywnione. Każdy będzie mógł przyjść, pograć. I przyznam szczerze, że ta mina uśmiechniętych chłopaków, którzy po prostu wracają nostalgicznie do gier, to naprawdę cieszy. Cieszy, że ludzie się bawią i że faktycznie ta gra daje radość.